Czy rozpoznasz anime po kadrze z openingu? Mamy na to pięć sekund, na każdą odpowiedź ruszamy. Z jakiego anime jest ten kadr z openingu? To jest oczywiście Tokyo Ghoul. To jest oczywiście Full Metal Alchemist, widać od razu. Tutaj klasyka, czyli JoJo. To było super anime, z... które niedawno w sumie powstało, czyli Oshi no Ko. Demon Slayer. Tutaj Jujutsu Kaisen, no to jest również bardzo dobre anime. Doktor Stone, od razu widać ten kadr. Tutaj będzie druga odpowiedź, to jest oczywiście to. To wygląda jak Solo Leveling, ale to niestety nie było Solo Leveling, więc no już jedno pytanie mniej. Dobra, to jest Spy X Family. To jest Shingeki no Kyojin na pewno. To jest Brand New Animal, czyli ostatnia odpowiedź. ReZero, od razu widać, że to jest Subaru. To wygląda trochę jak scena z Tokyo Revengers i no tak, i to było Tokyo Revengers, trzynaście na czternaście punktów. Dajcie znać w komentarzu, jaki quiz zrobić następnym razem.